Szczęść Boże, witam serdecznie. Święty Jan Paweł drugi zwrócił uwagę na to, że w pierwszej wspólnocie chrześcijan wraz z narastaniem świadomości bóstwa Chrystusa wzrastała świadomość Theotokos, tego, że Maryja jest Matką Boga. Papież przypomniał, że w piątym wieku Nestoriusz zakwestionował zasadność tytułu Matka Boga. Jednak jego błędna decyzja, postawa wypływała stąd, że sam miał trudności w uznaniu jedności bóstwa i człowieczeństwa w Chrystusie. Jak to możliwe, że Maryja, istota ludzka, zrodziła Boga? Odpowiedź wiary Kościoła jest jasna. Boskie macierzyństwo Maryi polega na zrodzeniu Chrystusa co do ciała. Pan Jezus, jako Syn Boży, jest odwiecznym Synem Boga Ojca. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.